Zapraszamy na serię nauczań Biblia o pieniądzach. W dzisiejszym odcinku zastanowię się nad pytaniami. Czy gdyby Bóg poprosił, abyśmy zrobili z siebie pośmiewisko, czy mamy to zrobić? W jaki sposób mamy reprezentować Boga? Czy lepiej dawać mniej, a częściej, czy raz, a dobrze?
Ja króciutko. Kiedyś Marcin Zieliński opowiedział taką historię, że miał takie przekonanie, że Bóg każe mu iść do pewnego wieżowca ewangelizować ludzi. No ale on tego za bardzo nie chciał przyjąć. I za każdym razem, kiedy zaczynał się modlić, przychodziło mu to samo. Idź tam, bo ja chcę, żebyś tam ewangelizował ludzi. Ale on tego nie chciał zrobić i za każdym razem wymyślał sobie, co on mógłby innego dla Boga zrobić, żeby jakby od tego uciec. No bo wyobraźcie sobie, jakbyście mieli takie przekonanie, że macie iść ewangelizować naprzeciwko wasz budynek. Przecież macie tam znajomych, tak? I co, zapukacie i no ja chciałem porozmawiać o Panu Jezusie. No, no nie jest to taka jakaś super sytuacja, tak? Ale w końcu już było tego tak dużo, że, że Marcin mówi, dobrze, który blok? No i Duch Święty pokazał mu blok. No i historia zakończyła się tak, że kompletnie z nikim nie porozmawiał, dlatego że nikt nie chciał z nim rozmawiać. Albo ludzie zamykali drzwi, albo po prostu kompletnie nie chcieli z nim rozmawiać. No i chciałabym wam przeczytać pewien fragmencik, jak on to skomentował. No i w końcu mówię, okej, Panie Boże, powiedz mi tylko, który wieżowiec. Po prostu wiedziałem, że muszę to zrobić, jeśli chcę podjąć wyzwanie, bo musicie wiedzieć, że wiara jest ryzykiem. Wiara jest ryzykiem. Jeśli chcesz żyć w wierze, musisz podejmować ryzyko. Wiara nie jest wyimaginowanym stwierdzeniem, że ktoś gdzieś jest. Wiara wiąże się bezpośrednio z posłuszeństwem. Temu, w kogo wierzysz. Jeśli on mówi, musimy okazać posłuszeństwo. Poszedłem wówczas do tego wieżowca. Pukałem, ludzie otwierali. Proponowałem im rozmowę o Panu Jezusie. Niektóre reakcje były dla mnie mocno kompromitujące. Bogu dziękowałem, kiedy ktoś nie otwierał. Wielkie wyjście ewangelizacyjne Marcina Zielińskiego. Wielka posługa. Byłem wkurzony na Boga. Gdy wracałem stamtąd, pytałem, przepraszam za wyrażenie, trułeś mi, <clears throat> że mam tam iść i po co? W który, na którymś wtorkowym spotkaniu przez półtorej godziny zastanawiałem się, po co to było. Już na koniec zacząłem się modlić, przyzywać Ducha Świętego. Nagle poczułem, że moje nogi stają się jak z waty i znalazłem się na krześle, odczuwając niezwykłą Bożą obecność, niesamowitą bliskość Boga. Nikt inny nie czuł tego, tylko ja. I kiedy tak tkwiłem w tym błogostanie, zrozumiałem w jednej chwili, że nie chodziło wcale o to, bym zbawił klatkę schodową.
To było wyzwanie, które Bóg postawił przede mną. Czy jeśli poproszę cię, żebyś zrobił z siebie idiotę, to zrobisz? Czy umiesz dla mnie stracić twarz? Czy jeśli Bóg poprosi ciebie, żebyś zrobił z siebie idiotę, czy to zrobisz? Czy jeżeli Bóg poprosi ciebie, żebyś coś stracił, bo tu chodzi o stratę, o stracenie czegoś. I ja tą sytuację przekładam tak samo na nasze finanse. Czy potrafimy stracić coś dla Boga? Czy potrafimy zaryzykować, że ja dam, ale mi może nie starczyć? Czy jesteśmy na tyle odważni i silni, żeby wejść w to ryzyko? Bądź wierny w rzeczach małych, a Bóg postawi cię nad większymi. Bogu prawdopodobnie nie chodzi o te pieniądze nawet, które masz, tylko chodzi mu o twoje serce. Czy ty jesteś w stanie to zrobić? I jeszcze tak sobie myślę, że bardzo lubię to zdanie, że musisz zawsze pamiętać, że możesz być jedyną Biblią, jaką drugi człowiek przeczyta. To znaczy, kiedy człowiek inny spotyka się z tobą, to masz jedyną okazję, żeby pokazać mu Boga. I teraz, jak mu go zaprezentujesz? W jaki sposób? Czy on zobaczy u ciebie hojność Boga, czy tego nie zobaczy? I ja miałam kiedyś taką historię, to znaczy miałam taki zwyczaj, że zawsze w portfelu miesięcznie miałam sto złotych rozmienione po dziesięć złotych. I miałam taki zwyczaj, że zawsze jak stałam w sklepie w kolejce i widziałam, że komuś brakuje, to komuś dokładałam dziesięć złotych. Jeżeli ktoś tam potrzebował, żebrał czy coś tam, to dawałam. I tak czułam się tak dobrze z tym, nie? Że ja tam daję po te dziesięć złotych. I pewnego dnia, słuchajcie, miałam takie przekonanie, że Duch Święty pyta się mnie, słuchaj, czy jeżeli ty byś dostała od kogoś dziesięć złotych, to czy ty czułabyś się ukochana przez Boga? I ja sobie wtedy tak pomyślałam, no fajnie byłoby, bo zawsze pieniądze tak gdzieś, no ale te, no, no jakoś to by mojego życia nie przewróciło do góry nogami. Jakoś nie uwierzyłabym, że Bóg jest mocny, wszechmocny, miłosierny, no to by było fajne, ale no nie urwałoby, no wiecie. <laughs> No. I wtedy tak sobie dalej tak miałam taki dialog wewnętrzny, <laughs> powiedziałabym, ile, a jeżeli byś ile dostała, nie? I ja sobie wtedy tak mówię, no dwadzieścia też nie, nie? Ale jakbym na przykład takie sto złotych dostała od kogoś, no to już by było dla mnie wow. No i Bóg mówi, to dlaczego innych traktujesz gorzej niż siebie? Dlaczego ja daję takiemu człowiekowi dziesięć i jestem dumna, że ja mu pomogłam? To nie jest fair.
Taki człowiek nie poczuje miłości Boga, dostając dziesięć złotych. I postanowiłam sobie wtedy, że nie będę rozmieniać tego na te dziesiątki, tylko raz dam, ale sto. Wiecie, jakie to jest trudne? To jest bardzo trudne. Nie, jeszcze mi się to nie zdarzyło. Dałam pięćdziesiąt, bo słuchaj, to jest, to jest właśnie paradoks, to jest strasznie trudne. Ma, mieć te i, i... Ale raz była taka sytuacja, że właśnie był tam jakiś pan, no i miałam te i mówię, dobra, dam. I dałam mu. Tylko że samo dawanie to jest tylko początek, bo ty musisz w to jeszcze powiedzieć coś o Bogu, tak? Musisz jakąś ewangelizację. Natomiast ja jeszcze nie jestem na takim poziomie, bo ja trochę się tak wstydzę z ludźmi rozmawiać, więc mnie po prostu zamurowało. A tego pana jeszcze bardziej. On chciał dwa złote, a ja mu pięćdziesiąt. I on tak, ale dlaczego pani to robi? Ale jak to? Ale... No i oczywiście mogłam wtedy powiedzieć, tak, bo cokolwiek, Bóg cię kocha, bo, bo Bóg jest cokolwiek. Mogłam to wykorzystać, nie wykorzystałam, bo stałam tak, a ten pan mówi, muszę coś pani powiedzieć, Bóg jest dobry. <laughs> Więc ta... <laughs> No. Tak. No, więc dzisiaj chciałabym was zachęcić do ryzyka, do ryzyka i też do tego, żeby twoje życie pokazywało hojność Boga. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy reprezentantami Boga na ziemi. Od nas zależy, jakiego Boga poznają inni ludzie. Zachęcam Ciebie dziś do tego, abyś pokazywał innym Boga hojnego, obdarzającego obfitością.